Cześć, jak widzicie, u mnie przygotowania do świąt ruszyły już pełną parą. Mam nawet tutaj świąteczną choinkę, chociaż nie wiem, czy choinka może nie być, może być inna niż świąteczna. No ale dobra, witam Was właśnie w pierwszym odcinku mojego świątecznego cyklu. W tym cyklu będą pojawiały się filmiki, dzięki którym będę chciała wprowadzać Was w taki świąteczny, bożonarodzeniowy nastrój. Dzisiaj postanowiłam odpowiedzieć na kilka pytań. Będą to moje odpowiedzi na pytania do tagu Święta według książkoholika. Ten tag stworzyłam jakieś 2 lata temu i też po raz pierwszy wtedy na niego odpowiedziałam, ale już nie mogę patrzeć na te moje odpowiedzi, na tamte pytania, więc postanowiłam nagrać ten tag ponownie. Tag składa się z 10 pytań i oczywiście jeżeli uznacie, że są ciekawe i będziecie chcieli odpowiedzieć na nie na Waszych blogach, kanałach, czy w ogóle gdzieś tutaj w komentarzach pod tym filmikiem, to będzie mi oczywiście bardzo miło. I już się nie rozgaduję, zabieram się za odpowiadanie na te pytania. Mam nadzieję, że będziecie się bawić tak dobrze jak ja, a może nawet lepiej. Pytanie pierwsze. Który bohater literacki mógłby zająć puste miejsce przy Twoim wigilijnym stole? Wiecie co, myślę sobie, że ciężko jest mi wybrać takiego jednego bohatera literackiego, który mógłby zasiąść ze mną przy wigilijnym stole. Na pewno byłoby mi bardzo miło, gdyby zasiadł przy tym moim wigilijnym stole ktokolwiek, jakikolwiek bohater literacki. Jeżeli posiadłby taką możliwość wyjścia z książki i pojawienia się na mojej wigilii, to uwierzcie mi, przyjęłabym go z otwartymi ramionami. Na pewno bardzo chętnie widziałabym przy tym stole jakąś postać z baśni i to niekoniecznie myślę tutaj o pięknych księżniczkach, o tych pozytywnych bohaterach, ale o tych negatywnych, czyli jakichś złych czarownicach, wiedźmach, bo może mogłabym coś w nich zmienić i może mogłyby zmienić swoje postępowanie. Podsumowując, przyjęłabym na tę moją kolację wigilijną właściwie każdego bohatera literackiego. Pytanie drugie. Jaką książkę zamierzasz czytać podczas tegorocznych świąt Bożego Narodzenia? Opowiem Wam, podczas tegorocznych świąt Bożego Narodzenia będzie się działo, bo mam do przeczytania całą masę książek z sylabusów do literatury po 89 roku i innych przedmiotów, a muszę zrobić to w tym okresie właśnie tej przerwy świątecznej, bo później najzwyczajniej w świecie nie będę miała kiedy, więc tych książek jest naprawdę sporo. Teraz może nie będę Wam ich wymieniała, bo planuję nagrać osobny filmik właśnie z moimi planami na tą długą przerwę świąteczną.
Ale jest taka książka, którą czytam podczas świąt Bożego Narodzenia zawsze i chyba Was nie zaskoczę, jeżeli powiem Wam, że jest to opowieść wigilijna, bo zazwyczaj znajduję przynajmniej chwilkę czasu, żeby przeczytać kilka rozdziałów w Wigilię, w pierwszy dzień świąt albo w drugi dzień świąt. Jest to taka moja tradycja. Pytanie trzecie, jaką książkę podarowałabyś najbliższej Twojemu sercu osobie? Nie mam takiej jednej osoby najbliższej mojemu sercu, bo tych osób jest kilka i myślę, że z kupnem książki właśnie pod choinkę nie miałabym na pewno dla nich żadnego problemu, bo myślę, że takie osoby zna się bardzo dobrze, zresztą wystarczy ich słuchać, żeby wiedzieć, czego potrzebują. Zresztą zna się wtedy ich gust, więc to też nie stanowi jakiegoś większego problemu. Nie musiałaby być to nie wiadomo jaka książka, bo wiadomo, że liczy się gest i może byłaby to książka zrobiona własnoręcznie, jakieś własnoręcznie napisane opowiadanie. Wiem, że kiedyś chciałam właśnie napisać takie jakieś opowiadanie skierowane specjalnie do jednej z takich właśnie bliskich mi osób, ale jakoś zabrakło mi wtedy czasu i tego nie zrobiłam. Może kiedyś to zrobię i to na pewno będzie taki gest płynący prosto z serca. Pytanie czwarte. Najchętniej zjadłabyś kolację wigilijną przygotowaną przez którą bohaterkę, bohatera literackiego? Tak się teraz zastanawiam, który bohater literacki potrafił gotować. Akurat nikt nie przychodzi mi do głowy, kto potrafił gotować, ale powiem Wam, że na pewno bardzo ciekawie spożywałoby mi się kolację wigilijną przygotowaną przez Andrzeja Kmicica. Nawet jeżeli on nie potrafi gotować, to myślę, że jego ziomkowie na pewno coś tam potrafiliby przygotować, jakieś mięsiwa, chociaż nie, według tradycyjna Wigilia to są ryby. Dobra, to na pewno przygotowaliby jakieś ryby. I zresztą spożywanie kolacji wigilijnej w ich towarzystwie to mogłyby być naprawdę niezapomniane przeżycia. Tak, Wigilia w towarzystwie Andrzeja Kmicica. No brzmi tak sarmacko, szlachecko, wzniośle, mogłoby być ciekawie. Pytanie piąte. Jaką książkę chciałabyś dostać pod choinkę? No to pytanie to akurat teraz nie jest najlepszym pytaniem, bo ja nienawidzę dostawać pod choinkę czy na jakikolwiek inny prezent książek, bo te książki i tak otaczają mnie ze wszystkich stron i kiedy widzę następną, to ta moja radość jest, powiedziałabym, umiarkowana, ale ostatnio w moje oczy rzuciła się książka na podstawie filmu Kevin sam w domu pod tym samym tytułem. Jest to książka dla dzieci i bardzo chętnie bym ją przeczytała, powiem więcej, bardzo chętnie bym ją dla Was zrecenzowała, nagrałabym taką prawdziwie świąteczną recenzję. W zeszłym roku nagrywałam taką prawdziwie świąteczną recenzję książki Bożeny Kraczkowskiej Purpurowe Gniazdo. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtej recenzji, to zachęcam do obejrzenia, bo tamta recenzja była stuprocentowo bożonarodzeniowa i w tym roku marzy mi się właśnie, żeby nagrać recenzję książki Kevin sam w domu. Pytanie szóste. Szóste, tak. Jaką książkę o prawdziwie świątecznym klimacie mogłabyś polecić? No tu też Was raczej nie zaskoczę, bo będzie to opowieść wigilijna. Nie wyobrażam sobie książki, która byłaby bardziej świąteczna od opowieści wigilijnej. Pytanie siódme, z rodziną z której książki chciałabyś spędzić święta? Myślę, że na pewno chciałabym spędzić święta z taką dużą rodziną. Mogłaby być to rodzina Weasleyów z Harry'ego Pottera albo rodzina Bennetów z Dumy i Uprzedzenia. W ogóle każda duża rodzina, bo ja lubię, kiedy w domu na święta dużo się dzieje, kiedy kręci się po domu dużo osób, bo wtedy panuje taka atmosfera nie do podrobienia i robi się najzwyczajniej w świecie ciekawie i wyjątkowo, chociażby przez to, że tych osób zazwyczaj w tym domu nie ma. Więc tak, na pewno byłaby to rodzina Weasleyów, rodzina Bennetów i każda wielodzietna rodzina. Pytanie ósme, co najbardziej lubisz w świętach? Przede wszystkim tą świąteczną atmosferę, te przygotowania do świąt, pieczenie, unoszący się w powietrzu zapach wigilijnych potraw, ubieranie pokoju na święta. To jest zawsze taka moja tradycja tutaj, kiedy jestem w Krakowie, że gdzieś pod koniec listopada ubieram na święta pokój i ten pokój jest ubrany właściwie we wszystko, w co można go ubrać. I co roku dokupuję jakieś nowe łańcuchy, nowe światełka. Lubię śpiewać kolendy, lubię, kiedy idę na zakupy, słuchać tych wszystkich świątecznych piosenek, oglądać ładnie ubrane choinki. Lubię absolutnie wszystko, co związane ze świętami. Jeżeli tego jeszcze nie wiecie, to właśnie się dowiadujecie, że ja jestem prawdziwą świąteczną maniaczką. Ja kocham święta Bożego Narodzenia i to jest zdecydowanie mój ulubiony okres w ciągu roku. Pytanie dziewiąte. Twój ulubiony świąteczny film. Mam 3 albo 4 takie filmy, które zawsze oglądam w grudniu, kiedy zbliżają się święta. Na pewno będzie to Kevin sam w domu, bo święta bez Kevina to nie święta. To właśnie Miłość, Listy do M oraz taki film, który kojarzy mi się z moim dzieciństwem, który zawsze oglądałam będąc dzieckiem. Śnięty Mikołaj, nie Święty Mikołaj, tylko właśnie Śnięty Mikołaj. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to zachęcam do obejrzenia. To jest chyba mój ulubiony świąteczny film. W tym roku jeszcze go nie obejrzałam, ale myślę, że zrobię to właśnie w tym takim najbliższym okresie przedświątecznym. I pytanie dziesiąte, co typowo świątecznego towarzyszy Ci podczas czytania? No w tym okresie bożonarodzeniowym to właściwie ze wszystkich stron otaczają mnie różne przedmioty, które towarzyszą mi podczas czytania, bo zazwyczaj leżę sobie na jakichś świątecznych poduszkach z napisem Merry Christmas, leżę też na moim misiu, tym żółtym, takim dużym, który ma na imię Sierioża. On wtedy nosi właśnie tą świąteczną, mikołajkową czapkę. Zazwyczaj gdzieś tam w zasięgu mojego wzroku znajduje się podświetlona choinka, więc tych przedmiotów, które towarzyszą mi podczas czytania w tym okresie bożonarodzeniowym, jest naprawdę sporo. Piję też oczywiście herbatkę z mojego świątecznego kubka. Często nawet zazwyczaj, powiedziałabym, mam na sobie coś świątecznego. Na przykład teraz mam tutaj na sobie takiego reniferka, ale mam też kilka innych świątecznych ubranek, więc zawsze, właściwie cały grudzień chodzę w tych świątecznych swetrach. To już są wszystkie pytania, na które musiałam tym razem odpowiedzieć. Mam nadzieję, że miło Wam się ten filmik oglądało. Zachęcam Was do śledzenia mojego kanału, bo już wkrótce pojawią się na nim kolejne właśnie takie wprowadzające w klimat świąt filmiki. I przy okazji chciałabym przypomnieć Wam o moim ubiegłorocznym filmiku Opowieść Wigilijna, przy którego produkcji naprawdę świetnie się bawiłam. Jeżeli gdzieś tam o nim zapomnieliście, jeszcze go nie widzieliście albo chcecie go sobie po prostu odświeżyć, to zachęcam do obejrzenia. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia już wkrótce. Ho, ho, ho!